Kanon lektur nieczytanych. Część druga. Chłopi. Rok wydania 1904. Władysław Reymont. 1867-1925. Hygge w Lipcach. Akademia Noblowska nazwała Chłopów wybitnym eposem narodowym. Pomyśleć, że dziś nielubianych chłopów młodzież w dwudziestoleciu międzywojennym czytała z wypiekami na twarzy. Na popularność powieści, zwłaszcza zawartych w niej scen erotycznych, uwagę zwrócił Jan Kuchta w publikacji Książka zakazana z 1934 roku. Jak zachęcić do niej współczesnych licealistów? Jedna z czytelniczek proponuje. Wystarczy zabrać towarzystwo na wieś. Niech zaliczą wykopki i pieczenie ziemniaków w ognisku, a wówczas część jesień będzie bardziej przystępna. Gdyby zrealizować taki pomysł, miałby wielkie szanse powodzenia, bo dotyka tego, co w Chłopach jest jednym z najważniejszych tematów, czyli ziemi. Przywiązanie do ziemi, walka o ziemię, a przede wszystkim życie zgodnie z rytmem, które nadaje ziemi przyroda. O morgi ziemi kłócą się bohaterowie. Za swoją ziemię chłopi gotowi są zginąć. Pracując na roli i rzucając w ziemię ziarno, umiera w symbolicznej scenie Maciej Boryna. Na co jeszcze mogliby zwrócić uwagę uczestnicy takiej wycieczki? Na trud pracy tych, którzy żyją z ziemi i na rytm przyrody. My, mieszczuchy, nie zwracamy uwagi na naturę. Żyjemy rytmem zupełnie oderwanym od tego, który wyznacza nam słońce. W czasach Reymonta ludzie w miastach korzystali już z elektryczności, ale życie na wsi było całkowicie podporządkowane rytmowi pór roku, co Reymont akcentuje, nazywając każdy z tomów. Akcja powieści rozpoczyna się we wrześniu, gdy gospodarze kończą zbiory. Kończy w lipcu, w czasie żniw. Przedstawienie przyrody i życia wsi, tematów bliskich skandynawskiej tradycji literackiej, połączone z kunsztem literackim Reymonta, przyniosło mu Nagrodę Nobla w 1924 roku. Hygge w Lipcach. Ulotka. Jeśli myślisz, że życie w zgodzie z naturą wymyślili Skandynawowie, możesz się zdziwić. Całoroczny ośrodek agroturystyczny w chacie krytej strzechą, położony w najbardziej znanej polskiej wsi, zaprasza do wypróbowania swojskiego slow life. Propagujemy życie wyznaczone momentem wschodu i zachodu słońca, pracę w polu i zagrodzie, integrację w karczmie, zacieśnienie więzi przy darciu pierza, poznawanie lokalnej historii przez gawędy i opowieści. O zdrowie gości dba guślarka Dominikowa. Oferujemy też atrakcje sezonowe. Jesienią wykopki, ogniska, Przygotowanie zapraw z kapusty, wyjazd na jarmark oraz zaduszki, obrzęd związany z zadumą, pamięcią i pradawnymi zwyczajami. Zimą zajęcia tkackie, wyjazd do miasta po świąteczne sprawunki, gotowanie tradycyjnych potraw, przygotowanie opłatków, strojenie podłaźniczki, zabawa karnawałowa w karczmie i przejazd saniami. Wiosną sianie w polu i pracę w ogrodzie. Warsztaty kuchni na przednówku, czyli jednogarnkowe zero waste. Przygotowanie palm wielkanocnych i polewanie w lany poniedziałek. Latem udział w żniwach, obrzęd Nocy Świętojańskiej, plażowanie nad rzeką. Istnieje możliwość spędzenia świąt Bożego Narodzenia oraz Wielkiej Nocy w Lipcach i wzięcia udziału w tradycyjnych posiłkach. Mile widziana pomoc gości przy ich przygotowaniu. Uprzedzamy, że w Wielką Sobotę, zgodnie z tradycją, podajemy tylko zimne posiłki. Zapraszamy. Opisany przez Reymonta rytm przyrody jest też związany z rokiem liturgicznym, a także stanowi nawiązanie do zmienności ludzkiego życia i naturalnego cyklu rodzenia się i umierania. Portretowani przez pisarza chłopi nie wiedzą, że wykorzystują resztki zapasów na przedwiośniu, działają w duchu zero waste. Choć niektórzy chłopi starają się lepiej orientować w sprawach wielkiego świata i na przykład prenumerują gazety, większość żyje w odwiecznym cyklu dyktowanym stałymi przekonaniami i powtarzalnymi działaniami. Niechęć do poddania się stałym rolom prowadzi do nieszczęścia Jagny. Nie chłopi, a baby. Wśród naszych czytelników pojawiło się zdanie, że kanon lektur szkolnych nie prezentuje interesujących kobiet i bohaterek, które mogłyby być dla dziewczyn wzorem do naśladowania. Wiedząc, że Jagnę wypędzono ze wsi i wywieziono na taczce gnoju, no nie chce się jej naśladować. Ale patrząc na tę postać od innej strony, można dostrzec w niej znamiona kobiety nowoczesnej. Jagna nie jest, jak chcą niektórzy, dziewczyną patrzącą tylko na pieniądze albo pierwszą udokumentowaną polską blacharą. Wychodząc za Borynę, wypełniła wolę swojej matki. Jednak to właśnie jej, matce, bardziej niż samej Jagnie, zależało na związku z bogatym gospodarzem. Swoją obojętność wobec spraw materialnych dziewczyna pokazała między innymi rzucając dokumentem przypisującym jej borynowe morgi. Jagna była spontaniczna, lubiła otaczać się ładnymi przedmiotami i ładnie wyglądać. Choć nie potrafiła czytać ani pisać, była wrażliwa na sztukę. Muzykę kościelnych organów, książki czytane przez Jasia. Sama wykazywała też artystyczne zdolności, tworząc piękne wycinanki. Była dziewczyną otwartą na ludzi i ciekawą nowych rzeczy. Zwracała uwagę na wrażenia duchowe i sensualne. Wydana za starszego o ponad 40 lat Borynę, z którym małżeństwo bardziej niż romantyczny związek przypominało transakcję handlową, Szukała szczęścia i akceptacji u innych mężczyzn. Wychowana przez despotyczną matkę nie miała siły, by się jej sprzeciwić, nie dać przehandlować za ziemię i dostatek. Była świadoma swej urody i tego, jak może działać na mężczyzn, ale nie myślała o konsekwencjach swoich romansów, a także o tym, jak jej zachowanie postrzegane jest przez inne kobiety we wsi. Źle ulokowane uczucia i fakt, iż poza Mateuszem nikt nie stanął w jej obronie, stały się powodem jej smutnego końca. Z współczesnego punktu widzenia takie traktowanie Jagny jest okrutne i nieludzkie. Dla społeczności lipieckiej było to jasnym i jedynym sposobem pozbycia się chwastu, który zakłócał ich porządek życia. Pewnie gdyby Jagna urodziła się na przykład w artystycznym Krakowie, stałaby się muzą artystów, może nawet właścicielką salonu artystycznego. Tymczasem życie na wsi skończyło się dla niej upokorzeniem i utratą zmysłów. A Hanka? Zapomnianą, a niezwykle ciekawą bohaterką Chłopów jest Hanka, żona Antka, która przechodzi w powieści największą transformację. Poznajemy ją jako kobietę bardzo łasą na pieniądze, wręcz chytrą. Nie poważa jej ani teść Boryna, ani Antek, który nie kryje swoich zdrad. Moment, gdy Antek zostaje wypędzony z domu ojca, a potem trafia do więzienia za zabójstwo Borowego, a na głowie Hanki zostaje utrzymanie gospodarstwa, to wszystko sprawia, że kobieta zmienia się. Dbając o dom, zabiegając o wypuszczenie z więzienia męża, poznaje własne możliwości. Wie, że jest silną kobietą. Zmianę dostrzega nawet Antek, który zaczyna doceniać żonę. Coraz bardziej pewna siebie Hanka godzi się na największy wyraz swojej przemiany – wybaczenie Jagnie. A czy znacie jakieś inne bohaterki lektur, które mogłyby być inspiracją dla współczesnych dziewczyn? Krzyżacy. Rok wydania 1900. Potop. Rok wydania 1886. Henryk Sienkiewicz. 1846-1916. Problemy wziętego pisarza. Nazwisko Sienkiewicza wielokrotnie powtarzało się w pytaniu o najgorzej wspominane lektury. Jak mówili i pisali czytelnicy, albo ucztują, albo się mordują. Brutalne, długie i pisane trudnym językiem. Za dużo historii. Jak zaczynałam czytać, to od razu musiałam odłożyć książkę. Pamiętam, że usypiałam po kilku stronach. Trudno ocenić, na ile pocieszające jest dla współczesnych uczniów to, że pisanie Krzyżaków wcale nie szło autorowi lekko. W liście pisał: wszystko jest trudne.
I ton, i umysłowość tych ludzi, i mieszanina ich chłopskiego prostactwa z pojęciem rycerskim, i język, w którym przez odcienia trzeba wywoływać wrażenie odległych czasów. Słowem, góra na ramionach. Tak jak nam niełatwo dziś zrozumieć bohaterów XIX-wiecznej powieści realistycznej, tak i Sienkiewicz, pisząc powieść historyczną, musiał zmienić swoje postrzeganie świata i próbował poczuć klimat XV albo XVII wieku. Przez stulecia zmieniały się przecież postawy ludzi, ich obyczaje i język. A Sienkiewicz nie miał dostępu na przykład do słownika staropolskiego, którego zeszyty były wydawane w latach 1953-2002. Staropolszczyzna Sienkiewicza jest bardziej wywoływaniem wrażenia odległych czasów niż rzeczywistym odbiciem tego, jak mówili uczestnicy bitwy pod Grunwaldem. Nie tylko merytoryczne kwestie utrudniały pracę nad Krzyżakami. W czasie ich pisania autor zmagał się z fizycznym problemem, to jest nerwobólem ręki. Miał wtedy mawiać, ponieważ mam pokonać tą ręką taką potęgę jak zakon krzyżowy, muszę więc o nią dbać. Gdzie jest Kmicic? Dzieła Sienkiewicza, podobnie jak Prusa, drukowane były w odcinkach. Dla autora, który pisząc Potop w życiu osobistym zmagał się z ciężką chorobą i śmiercią pierwszej żony, trzymanie się terminów i chronologii nie było łatwe. Powieść ukazywała się w latach 1884-1886 w dzienniku krakowskim Czas i z minimalnym opóźnieniem także w warszawskim Słowie i Kurierze Poznańskim. Przesyłając do redaktora Czasu początek drugiego tomu, Sienkiewicz pytał w liście, czy może wprowadzić do odcinków interlinię, aby tekst zajmował więcej miejsca. Zabieg ten miał pomóc pisarzowi napisać na zapas część tekstu. Sienkiewicz prawie cały czas pracy nad drugą częścią trylogii spędzał na pielęgnowaniu żony Marii i na podróżach po różnych uzdrowiskach. W związku z tym, że nie zawsze miał dostęp do wszystkich materiałów, a pisał z odcinka na odcinek, musiał kiedyś zapytać redakcję Słowa o miejsce pobytu Kmicica. Redakcja otrzymała telegram. Telegrafujcie, gdzie jest Kmicic? Zapomniałem i nie mogę dalej pisać. Sienkiewicz. Redaktor zwięźle odtelegrafował. Kmicic w Częstochowie wysadza armatę. Redakcja. Jak widać, i autor czasem gubił się w świecie swoich bohaterów. Poza tym, pisząc Potop, autor jeździł wszędzie z kufrem zawierającym książki o historii XVII-wiecznej Polski.
Na przekraczanie z książkami granicy Cesarstwa Rosyjskiego musiał mieć specjalne pozwolenie cenzury warszawskiej. Obawiano się bowiem, że w kufrze pisarz może przemycać zakazane druki. Trudno się dziwić takiemu poważnemu podejściu autora, bo na kolejne odcinki czekały rzesze czytelników. W dzienniku młodego Żeromskiego można przeczytać opowieść o tym, jak jego znajomy siedział na poczcie razem z 20 szewcami, czeladnikami i sklepikarzami. Okazało się, że ci ludzie, oderwawszy się od swoich obowiązków, czekali kilka godzin na dostarczenie nowego numeru Słowa. Chcieli usłyszeć, jak urzędnik pocztowy czyta na głos nowy odcinek Potopu. Co łączy Kmicica z bokserem? Można zapytać, dlaczego z całej trylogii do kanonu lektur szkolnych trafił Potop. Wbrew temu, co mogą sądzić uczniowie, nie chodziło wcale o wybór książki najgrubszej, ale tej, w której występuje jeden z najciekawszych bohaterów, Andrzej Kmicic. Postać wzorowana na jednym z najbardziej znanych i utalentowanych XVII-wiecznych dowódców wojskowych, Samuelu Kmicicu, jest tematem rozprawek na temat bohatera dynamicznego. Bo rzeczywiście Sienkiewicz bardzo dobrze opisał przemianę swojego bohatera. Początkowo pełnego fantazji hulaki, może nawet zabijaki, który zawsze dostaje to, o co prosi, albo bierze to sam. Lekkoducha, który ze względu na złe wybory musi wreszcie dojrzeć, zmienić tożsamość i odkupić winy. Jego odwaga, do tej pory granicząca z popisową brawurą, zostaje wykorzystana do najważniejszych celów, a on odzyskuje honor i zdobywa serce Oleńki. Zaczyna też myśleć kategoriami dobra wspólnego i interesu państwa. Dziś powiedzielibyśmy, że jest wzorem świadomości obywatelskiej. W czasach powstania trylogii mówiono, że naród zdawał przed Sienkiewiczem rachunek z uczuć polskich. Postawy dumnych i odważnych rycerzy, spisanych ku pokrzepieniu serc powieści, miały przypominać kolejnemu żyjącemu pod zaborem pokoleniu o czasach świetności Polski oraz harcie ducha Polaków. Komitet Noblowski, argumentując przyznanie Sienkiewiczowi literackiego Nobla w 1905 roku, także podkreślał wybitne osiągnięcia w dziedzinie epiki i rzadko spotykany geniusz, który wcielił w siebie ducha narodu. Czy przemiana i postępowanie bohatera może na kimś robić wrażenie w XXI wieku? Zaskakującym przykładem jest bokser Artur Szpilka, który trylogię czytał podczas odbywania kary za pobicie. W wywiadzie powiedział: jak przeczytałem pierwszy raz Potop, to zwariowałem. Cała ta historia tak zryła mi beret, że po tej książce uznałem, że nigdy przed nikim nie ucieknę, choćby było ich 7, 8. Żyłem tym bohaterem. Budziłem się rano, apel, a ja zęby myłem, oczy i od razu przed książkę. Nawet trening raz odpuściłem. Jak Kmicic bronił Częstochowy, byłem taki dumny.
Henryk do Hollywood. To nie przypadek, że większość dzieł Sienkiewicza została zekranizowana i to nie tylko przez polskie wytwórnie. Najwięcej filmowców interesowało się Quo Vadis. Dla rodzącej się dziesiątej muzy szczególnie inspirująca okazała się scena podpalenia Rzymu, którą nakręcono już w 1901 roku. Pierwszej adaptacji Quo Vadis dokonali Włosi w 1912, a w 1951 pokazano hollywoodzką superprodukcję. Sienkiewicz miał bowiem talent do tworzenia historii, które dobrze spisują się jako fabuły filmowe. Schemat był co prawda podobny, wątek romansowy na tle ważnych wydarzeń historycznych. Ale układ ten zazwyczaj gwarantuje powodzenie. Pewnie gdyby Sienkiewicz żył w naszych czasach, pracowałby jako wzięty scenarzysta wielkich historycznych produkcji. W jego scenariuszach byłyby widowiskowe sceny batalistyczne, wzruszające i dramatyczne historie miłosne, postaci charakterystyczne oraz nadzieja na szczęście i szczęśliwe zakończenie. Bo pewnie gdyby pan Wołodyjowski był kręcony w Hollywood, to pan Michał jednak nie wysadziłby zamku. Ekranizacja Potopu w reżyserii Jerzego Hoffmana była wielkim sukcesem. Świadczyły o tym recenzje i wyjątkowa frekwencja. Film był także nominowany do Oscara, ale przegrał z Fellinim. Od tego czasu minęło jednak ponad 40 lat. Puśćmy wodze fantazji i pomyślmy o współczesnej realizacji w 3D. Wyobraźcie sobie najeżdżającą na widzów wysadzaną armatę, przemarsz wojsk szwedzkich albo San. Pewnie wielu gwiazdorów kina chciałoby zagrać Kmicica, bo to najciekawsza, także aktorsko postać trylogii. Aktorzy zza oceanu nie przerabiali na lekcji tematu Kmicic jako bohater dynamiczny, więc musieliby własnymi środkami tworzyć postać zmieniającego się z lekkomyślnego i pełnego brawury hulaki w dojrzałego rycerza. Kmicic to bohater, jakiego kocha kino. Na tyle sympatyczny, by mu kibicować, na tyle złożony, by nie nudzić. Jaki aktor mógłby go zagrać? A pełnego dystynkcji, ale wyrachowanego zdrajcę Bogusława Radziwiłła? A dumną, ale też odważną i szczerą Oleńkę? Jowialnego Zagłobę i pierwszą szablę Rzeczpospolitej Michała Wołodyjowskiego? No, kto ma jakiś pomysł?